You're breathtaking.
Od momentu, kiedy Keanu wypowiedział te słowa na E trzy w dwa tysiące dziewiętnastym roku, hype na nowy tytuł C D PROJEKT RED wzrósł do gargantuicznych rozmiarów. Bańka była pompowana, pojawiały się nowe informacje, a ludzie czekali nakręceni na kwiecień dwa tysiące dwudziestego. Nie ukrywam, że wśród nich byłem też ja. W międzyczasie z Chin napływały informacje, które zwiastowały pewne zmiany na świecie, nie tylko dla graczy. Pewnie te zmiany były jednym z powodów tego, co stało się szesnastego stycznia, kiedy o osiemnastej dwadzieścia siedem C D PROJEKT RED opublikował ten wpis na Twitterze. Wtedy reakcje były jeszcze bardzo łagodne, a większość ludzi z branży mówiła, że to było do przewidzenia ze względu na wcześniejsze doniesienia o crunchu w obozie Redów. Później niestety dostaliśmy jeszcze dwa kolejne tweety o podobnej treści. Klikajcie spokojnie suba i lecimy z materiałem. Dziś już wiemy, że na premierę Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem przyjdzie nam poczekać co najmniej do dziesiątego grudnia, czyli tak naprawdę w tej chwili już tylko kilka dni. Co najmniej, bo w sieci pojawiają się plotki o kolejnym przesunięciu premiery na styczeń przyszłego roku. Z drugiej strony twórcy uspokajają, a do tego ostatnio do sieci wyciekł spory kawałek rozgrywki. To wszystko już pewnie wiecie, bo każdy dziennikarz czy youtuber zdążył o tym napisać lub nagrać materiał, więc uspokoję was, nie o tym będzie ten mój materiał. W dwa tysiące dwudziestym roku sporo deweloperów chciało poczęstować się kawałkiem cyberpunkowego tortu i nie ma co się dziwić. Skoro C D Projekt nakręcił już graczy na ten właśnie świat, to warto wykorzystać okazję i podpiąć się pod ich działania. Na potknięciu jednych zawsze korzysta ktoś inny i to właśnie tymi drugimi zajmiemy się dzisiaj. Mowa o grach innych twórców, którzy mieli okazję zaprezentować nam swoje dzieła przed Redami ze względu na opóźnienie Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Ostatni tytuł co prawda jeszcze nie wyszedł, ale jego twórcy zyskali czas na to, by nakręcić hype na swoją grę. Pierwsza z omawianych dzisiaj produkcji pojawiła się we wczesnym dostępie już w maju dwa tysiące dziewiętnastego roku, ale finalna wersja została udostępniona w lutym tego roku. Conglomerate czterysta pięćdziesiąt jeden to dungeon crawler z elementami roguelike'a i turowymi systemami walki. W grze wcielamy się w osobę zarządzającą agencją rządową, która dostaje zadanie oczyszczenia tytułowej strefy czterysta pięćdziesiąt jeden. Z czego będziemy ją oczyszczać? Z członków zbuntowanych przeciw władzy korporacji, które nie będą dla nas przyjazne już od pierwszych minut gry. Oprócz przemierzania korytarzy wspomnianej strefy, będziemy również zarządzać badaniami, które pozwolą nam odkrywać przydatne modyfikacje naszych agentów. Występuje tutaj również element negocjacji z pewną grupą, którą możemy przekonać do wykonania dla nas pewnych usług. Chociaż czuć klimat cyberpunku, to oprawa graficzna nie powala i chyba nie miała tego robić. Ta produkcja ma się bronić ciekawymi elementami ulepszeń oraz właśnie klimatem. Mnie osobiście Conglomerate nie przypadło do gustu, ale na Metacritic gra dostała sześćdziesiątkę, więc nie jest tak źle.
To chyba najciekawsza pozycja z dzisiejszego zestawienia, przynajmniej moim zdaniem. Cloudpunk odbiega rozgrywką od dzieła C D Projektu, ale doskonale wprowadza nas w sam cyberpunkowy klimat. Na pierwszy rzut oka to symulacja kuriera, ale spokojnie, tutaj żaden plecak nas nie powali. Faktycznie jest to gra eksploracyjno-przygodowa, gdzie najważniejszym elementem jest fabuła. Główną bohaterką jest Rania i to jej poczynania przyjdzie nam kontrolować. Rania pracuje w jednej z korporacji, a dokładniej w tytułowym Cloudpunk, firmie zajmującej się dostarczaniem różnego rodzaju towarów. Jakich zapytacie? Tego dowiadujemy się wraz z postępem, ale nie da się ukryć, że nasz pracodawca jest tajemniczy, a jego zlecenia nie zawsze mieszczą się w granicach prawa. Co dokładnie dzieje się w tej i innych korporacjach? Tego dowiemy się z upływem czasu. Sama rozgrywka polega na eksploracji, pieszo lub naszym latającym pojazdem, gdyż miasto, po którym się poruszamy, jest umiejscowione ponad chmurami. Ciekawymi dodatkami są N P C, którzy zawsze mają coś do powiedzenia, dzięki czemu jeszcze bardziej możemy wkręcić się w klimat, a czasami nawet zmienić sposób wykonania swojego zadania. O tej produkcji jest już wystarczająco głośno, a przynajmniej ja odnoszę takie wrażenie. Może nie tak głośno jak o Cyberpunku dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, ale Ghost Runner zdążył już zaliczyć udany start, nie ma się co dziwić. Fabuła nie jest tutaj najmocniejszym elementem, zresztą sami zdecydujecie, a ja powiem o niej kilka słów. Przenosimy się w przyszłość, gdzie globalny kataklizm zmusił ocalałych do życia w mieście umieszczonym w ogromnej wieży, zarządzanej przez architekta. To nie jest tylko jego zawód, on się tak nazywa. No dobra, ale lubiany przez mieszkańców architekt stracił panowanie nad wieżą na rzecz okrutnej kluczniczki. Nie pytajcie, tak się nazywa. Kluczniczka z pomocą swoich żołnierzy zaprowadziła rządy terroru, co nie podoba się mieszkańcom wieży. Wtedy pojawiamy się my, człowiek z nadnaturalnymi zdolnościami, który jako jedyny może pokonać kluczniczkę. Okej, zapomnijmy o tym. Najważniejsze jest to, że wspinanie się po wieży, aby przywrócić porządek w mieście, jest niezwykle przyjemne, ale również bardzo trudne. Ghost Runner to gra z mechanikami łatwymi do nauczenia, ale trudnymi do opanowania w praktyce. Przemieszczamy się między kolejnymi lokacjami, gdzie natrafimy na grupy przeciwników, które musimy wyeliminować szybkimi sekwencjami z użyciem broni białej i naszych dodatkowych mocy. Przygotujcie zapas klawiatur, myszy lub kontrolerów. No chyba że nie rzucacie nimi, kiedy po raz sześćset sześćdziesiąty szósty próbujecie przejść tą samą lokację i zabija was ostatni przeciwnik. Wcześniej omawiając Cloudpunk wspomniałem, że to najciekawsza pozycja z dzisiejszego zestawienia, ale nie wiem, czy nie skrzywdziłem tym zdaniem tej produkcji. Gamedec jest bardzo rozbudowaną grą R P G, ale w żaden sposób nie przypomina Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. To R P G z widokiem izometrycznym, gdzie większość rozgrywki stanowi czytanie tekstu i podejmowanie decyzji, a nie walka. Gra oparta jest na serii powieści Marcina Przybyłka, który został zatrudniony przez studio Anshar jako konsultant, aby świat przedstawiony w ich produkcji był ściśle powiązany z wizją pisarza. Można?
Akcja w Gamedec przenosi nas do dwudziestego drugiego wieku, gdzie natura zwróciła się przeciwko ludziom i jest zagrożeniem dla każdego, kto chciałby z nią obcować. To doprowadziło do zmiany w funkcjonowaniu miast i podzieliło społeczeństwo na różne grupy w zależności od stopnia zamożności. Ludzie przenieśli swoją aktywność do wirtualnych światów sensorycznych, gdzie mogą doświadczyć tego, czego brakuje im w nowej rzeczywistości. To wszystko spowodowało powstanie nowego zawodu, czyli tytułowego Gamedecka, który jest niejako odpowiednikiem dzisiejszego detektywa, ale ich praca różni się w wielu aspektach. W Gamedec wydarzenia ze światów sensorycznych mają wpływ na realne życie, co zmusza do prowadzenia spraw również w cyberprzestrzeni. Były to cztery najważniejsze moim zdaniem produkcje w klimacie cyberpunka, które ukazały się w tym roku i z pewnością skorzystały na opóźnieniu premiery gry C D Projektu. Miejmy nadzieję, że ten mem pozostanie tylko memem, a nie stanie się rzeczywistością. Ja pomimo opóźnień wciąż mam wielką ochotę rozpocząć swoją przygodę z Cyberpunkiem dwa tysiące siedemdziesiąt siedem dziesiątego grudnia, a złe emocje zostawiłem za sobą, chociaż wiem, że nie wszyscy tak mają. No właśnie, ciekaw jestem, jakie jest wasze zdanie o działaniach Redów i czy zamierzacie zakupić ich nową grę. Poza tym dzielcie się w komentarzach tytułami, w które graliście w oczekiwaniu na przygodę z Keanu. Nie zapomnijcie o subskrypcji, słyszymy się w następnym materiale.